Wszyscy radzą mi, żebym zabiła pająka, który siedzi w kącie mojego pokoju już przez jakiś czas. Nadal się go trochę boję. I jest tyle sposobów na pozbycie się go. Mogę zrobić to łagodnie. Wezmę kubek i kartkę papieru i zrobię miejsce nowemu. Wiedząc, że ten ostatni ma się dobrze i żyje w kącie innego pokoju. Albo mogę go zabić. Szybko i bezboleśnie. Dla mnie i dla niego. Chociaż wtedy on nigdy nie dowie się dlaczego. A ja nie lubię nagłych cięć. Bez żadnego ostrzeżenia tak nagle kogoś nie ma. Nie chcę mu tego robić. I wiem, że pająki mają być pożyteczne, ukryte w kątach naszych pokoi. To one powinny wiedzieć noce, kiedy nas najbardziej boli. Powinniśmy czuć, że ktoś nas chroni. Ale wiem też, że nie będzie już powrotu. On dostanie do wyboru inne pokoje, a mój stanie się dla niego niedostępny.
Tired of my grief.
I bardzo się tego boję.
I would like you
Bo po takim czasie zostanę tam tylko ja
love me, to love me, to love me.
i jego sieć, którą część mnie cały czas tka.
Is the night when these words.